Więc wbiliście te dziesięć łapek w miarę szybkim czasie, jak mi się wydawało. Choć wydawało mi się, że będzie to dłużej trwało, ale no powiem, zdziwiłem się. No ale ja, tak jak mówiłem, jest dziesięć łapek i dostajecie kolejny odcinek. No więc co? Tym razem paczka z ikoną, nie będę spoilował, kogo trafiłem, no i co? Ja zapraszam was do oglądania. Siema, z tej strony Cezar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie zrobimy sobie S B C o podstawową wersję ikony, które, chodzi, jakby były wymagania takie same jak wcześniej, czyli to były dwa składy osiem sześć, to nawet bym tego nie robił, nawet bym nie zaczynał, nie? Ale kiedy wymagania są takie, że to kosztuje dwieście koła taniej niż wcześniej, to wydaje mi się, że mogę to, że można to zrobić, a poza tym mam jeszcze jakieś karty w klubie, które mogę przepalić, więc też trafiłem tego Oblaka, tego Casemiro z nagród za FUT Champions, jakby, jak było widać na poprzednim odcinku, więc uznałem, że zrobię takie S B C. Na przykład w pierwszym składzie już Casemiro idzie na przepałkę. Cały skład miałem w, w klubie, jedynie co musiałem kupić to Arbiola za trzy tysiące pięćset, a reszta cała jest z klubu, więc, więc przy, przyjmuję to i przechodzimy do następnego S B C. Ale jak tak mi się wydaje, to wszystkie składy będę na początku robił, a potem te wszystkie paczki zostawimy na sam koniec. <clears throat> Okej, drugi skład mamy wykonany, osiemdziesiąt pięć oceny i cały skład musiałem kupić, ponieważ już takich niższych overalli jak osiemdziesiąt trzy nie mam żadnych w klubie, więc możemy już sobie to przyjąć. Tu może to zmienić? Nie, raczej nie. Więc przyjmujemy i przechodzimy do kolejnego S B C. Kolejne S B C o ocenie osiemdziesiąt pięć zrobione. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że na to, jak i poprzednie S B C wydałem około dziewięćdziesiąt tysięcy. Chodzi jeden i drugi skład, czyli około sto osiemdziesiąt do stu siedemdziesięciu tysięcy. Dobrze, że wyszła to nowa drużyna tygodnia, no bo może kupić takie informy osiem pięć, osiem sześć za piętnaście tysięcy, jak nie mniej, nie? Więc to jest dobra opcja. Okej, więc ostatni skład osiem sześć oceny mamy wykonany. Przepalam tutaj Paulinho, który rozegrał sto piętnaście meczy, no ale tak naprawdę teraz go trzymam na ławce i mam innych zmienników, których wprowadzam, a on tak naprawdę w ogóle już nim nie gram. Więc uznaję, że można go przepalić, nie będzie zbytnio problemu z tym. A oprócz tego musiałem kupić D G za trzydzieści trzy tysiące oraz Ilicicia za dwadzieścia osiem, czyli to około tak sześćdziesięciu tysięcy musiałem wydać. Czyli podsumując, ikona mi wyszła za około dwieście pięćdziesiąt, dwieście czterdzieści tysięcy, a no mogę dostać o wiele lepsze karty, nie? Więc idziemy otworzyć wszystkie paczki, no. Lecimy z kolejną paczką z dwóch rzadkich piłkarzy. Są ekrany. Jest Inform Walkout. Co, Niemcy? Nie bramkarz. L P? A Max! Dobra, no ale w sumie jest okej w miarę, no bo przyda się na przypałkę, a też nawet jakbym miał go sprzedawać, no to oni chodzą po piętnaście tysięcy około. No to więc nie jest najgorzej. Jako, w jaki sposób ta ikona się zwraca. Kolejna paczka za... za... no dwóch rzadkich piłkarzy, no. Tu też będą ekrany. Zwykłe, oczywiście. Ale mamy... Będzie Vidal? Dajcie Vidala. No, Anguis. Czyli pewnie coś koło trzech tysięcy. Ale nie, nie spodziewałem się, że takie trafy będą z tych paczek. No aż dziwne po prostu. I ostatnia paczka przed ikoną. No, jakby tu były ekrany jeszcze. I też są. Co tu się... Jest walkout znowu. Urugwaj. Napastnik Cavani. Nie, no już się z, chyba... Z, ile to będzie? No z trzydzieści... No czterdzieści tysięcy się zwróciło już z tego. Z tej ikony, no czyli wychodzi mi około dwustu ka, no to już... No nawet nie mógłbym narzekać, jakbym dostał jakąś gównianą ikonę, nie? Może coś jeszcze tu będzie. Wings, no ale to tam. Jest Cavani, który kosztuje około no dwudziestu pięciu tysięcy, czyli razem no czterdzieści ka się zwróciło. No jak na te paczki, no to ja się nie spodziewałem niczego tutaj, no dobrego, nie? Okej, jeszcze przed samą paczką przygotowany specjalny skład na wróżbę. Może niektórzy robią tak, że wstawiają kartę, jaką by chcieli do składu i, i wtedy może, może się uda, żeby wypadła. Więc ja zrobiłem sobie cały skład. No wiadomo, najbardziej to Eusebio. I no trafiłbym Eusebio i do Toty, albo nawet dalej już bym nie potrzebował niczego innego. Też kartą, którą chciałbym bardzo zagrać, jest Dalglish. Według, chodzi według mnie to Dalglish jest taką pierwszą wersją Sona. No ale już nie będę tam się rozwodził. Najważniejsze jest to, co teraz trafię. Więc ja odkładam pada, klikam A i niech się dzieje, co ma się dziać.
Proszę jakąś flagę dobrą. Niemcy, tu nie będzie nic dobrego. Hmm. No ogólnie, no powiem tak, nie? Jak Ballack sam sobie jest dobrą ikoną, to ja nawet nie mam... Nie, to nie ten skład. Ja nie mam nawet gdzie go wsadzić. Bo jak przejdziemy do składu, to gram Sissoko i Gullitem na S P D, a tak to nawet no nie mam gdzie, nie? No do, do niczego mi się nie przyda. Chciałem obrońcę dostać, żebym mógł za Guardiolę dać, no pewnie kupię Varana i tak, nie? No ale... No mogło być lepiej. Mogło być lepiej. cztery... Jakby to... Jak to będzie? cztery, trzy, jeden, dwa grać nie chcę. No, powiem tak. No nie opłacało, chodzi... No nie opłacało się. No po prostu trzeba było mieć szczęście, no. Opłacać się nie opłacało, bo tak naprawdę mogłem mieć Paulinho i wyszłoby mnie na to samo. No ale co? Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i do następnego. Siema.